W ramach pomorskiej metropolii ruszyły rozmowy dotyczące pełnej integracji biletowo-taryfowej. Chodzi o to, by porozumieć się, jak połączyć bilety na pociąg, szybką kolej miejską, PKM, tramwaje, przewoźników autobusowych poszczególnych miast. Już wiadomo, że wprowadzenie wspólnego biletu może być bardzo kosztowne. Włodarze Gdańska i Gdyni przewidują, że utrzymanie takiego zintegrowanego biletu kosztowałoby nawet blisko 70 milionów złotych rocznie. Dlatego rozważane są różne warianty, od pełnej integracji do luźniejszej współpracy. W rozmowach o prowadzeniu nowego rozwiązania uczestniczą także władze Tczewa.
Rzeczywiście w tej chwili w ramach obszaru metropolitalnego, można powiedzieć, toczą się rozmowy na temat przygotowania projektu w ramach zintegrowanych inwestycji terytorialnych, którego celem jest integracja transportowa, a przede wszystkim integracja taryfowa, polegająca na wprowadzeniu wspólnego biletu elektronicznego w obszarze metropolii. Przygotowano dosyć obszerną analizę techniczno-finansową, która zakłada kilka wariantów współfinansowania tego przedsięwzięcia, bo za wspólny bilet ktoś musi zapłacić. W tej chwili jesteśmy na etapie analizy tego materiału, niemniej jednak cały czas potwierdzam, że jesteśmy zainteresowani wprowadzeniem tego biletu i taką deklarację złożyłem zarówno na ręce pana marszałka, jak i współpartnerów tego projektu.
Wdrożenie systemu biletu elektronicznego transportu publicznego to jeden z 15 projektów z listy zintegrowanych inwestycji terytorialnych. W grę wchodzą również środki unijne. Władze województwa nie dają sobie na razie daty, do której należy bezwzględnie zakończyć realizację tego zadania.